Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak widzicie już po tytule, filmik, który bardzo lubicie na moim kanale, czyli będzie to haul z PEPCO. I na samym wstępie chciałabym Wam powiedzieć, że słuchajcie, moje usta mogą się wydawać Wam dość duże, dlatego że delikatnie je poprawiałam, no i jak wiecie, po robieniu ust mamy taką delikatną opuchliznę przez około 2 dni, także od razu uprzedzam pytania, bo pewnie zaraz zapytacie, czy powiększyłam znowu usta, jaka to pomadka. Także tak, one są teraz trochę spuchnięte, ale nie o tym dzisiaj, nie o tym, dlatego że najważniejsze meritum to haul z PEPCO. Zupełnie spontanicznie, po raz kolejny udałam się do PEPCO, dlatego że byłam z tatą w Białymstoku i musiał załatwić kilka spraw. I w tym miejscu, w których on załatwiał swoje sprawy, było PEPCO, więc mówię, dobra, to jest duże PEPCO, wejdę, zobaczę, może coś znajdę. I powiem Wam szczerze, że udało mi się znaleźć kilka rzeczy w naprawdę fajnych cenach, bo trafiłam również na promocję. Także zapraszam serdecznie do oglądania, standardowo zostawcie łapkę do góry, zostawcie też swój komentarz, czy udało Wam się coś ostatnimi czasy kupić, upolować w PEPCO. Mam tu taką dość dużą reklamówkę, ale już nie przesadzajmy, nie będzie tego jakoś tam mega, mega dużo. Zacznijmy, słuchajcie, od piżamki, dobrze? Zacznijmy od piżamki. Dobra, w poprzednim haulu z PEPCO była piżamka, ja wiem. Natomiast teraz mam koszulkę nocną, która kosztowała 15 zł, zobaczcie. I żeby była troszkę większa, miałam wziąć sobie XL, ale żeby była trochę większa, stwierdziłam, że wezmę sobie 2XL, żeby mi było wygodnie, przyjemnie. I zobaczcie, to jest taka koszulka nocna, oczywiście w cytryny. Ja ostatnio bardzo polubiłam kolor żółty, także taka oto w cytryny, tutaj taka ala koronka, jest na ramionczkach, czyli słuchajcie, to co ja bardzo lubię, delikatna, przewiewna. No i jeśli oglądaliście mój poprzedni haul z PEPCO, to tam pokazywałam Wam również piżamkę w cytrynki, była żółta koszulka i czarne krótkie spodenki z cytrynkami, a to jest taka oto piękna koszula nocna, no i cena 15 zł, no po prostu szkoda było nie brać. Dobra, lecimy dalej. Dalej, słuchajcie, kupiłam kwiatek. Sztuczny kwiatek i dlaczego go kupiłam? O, teraz możemy zobaczyć, jak on się tutaj będzie prezentował. Ten kwiatek, słuchajcie, kupiłam sobie z myślą właśnie o moim biurze, o moim pokoju nagrań, bo nie zawsze te świeże kwiaty mam, tym bardziej, że teraz jest bardzo gorąco, no i świeże kwiaty tak sobie u nas stoją, więc stwierdziłam, że taki oto kwiatek, oczywiście go trzeba tutaj jeszcze poprawić, bo był w torbie, mi się tutaj przyda. Myślę, że ładnie będzie wyglądał na tle.
Będzie jakoś tak przyjemniej. Na żywego kwiatka się nie zdecydowałam, ale ten w PEPCO mi się bardzo spodobał. Szkoda, że nie był w srebrnej albo w złotej donicy, natomiast ta fajnie tu wygląda. I jeszcze nie wiem, czy będzie stał na parapecie, czy będzie gdzieś stał tutaj, czy będzie gdzieś stał tutaj. Zobaczymy. Cena to 19,99 i kwiatek prezentuje się tak. Dobra, odstawiamy. Kolejna rzecz, słuchajcie, którą bardzo chciałam kupić dzieciom, to są tak zwane... Zaraz zobaczę, czy jest po polsku, bo akurat brakuje mi słów. Osłonka przeciwsłoneczna, dwie sztuki. No, Bugimiłka, dwie sztuki, czyli razem mamy 4 sztuki, a ja potrzebowałam dwie. Jedną dla Leo, drugą dla Nel, ale słuchajcie, cena 99, ja za nie jakoś taniej chyba zapłaciłam, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc tutaj mamy osłonkę przeciwsłoneczną, oczywiście motyw Disneya, więc musiałam po prostu. Mocowanie na przystawki. I tutaj mamy wersję chłopięcą, a tutaj mamy wersję dziewczęcą. Super! Do dziadka do samochodu się przyda. No właśnie, nic się nie zmarnuje. Także takie oto osłonki przeciwsłoneczne. Wiecie, my mamy z tyłu przyciemniane szyby, natomiast takie osłonki myślę, że i tak się przydadzą. Muszę teraz sprawdzić, jak dzieci jeżdżą, jak jest takie wielkie słońce, ale to się zawsze przyda, cena super, także jeżeli szukacie takich osłonek przeciwsłonecznych na szyby w samochodzie, no to w PEPCO znajdziecie. Wiecie co, w sumie jestem bardzo ciekawa, więc ja otworzę. Wiecie co, otworzymy, tak, tak, tak i będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają, no nie, przed zakupem. Tylko czy ja otworzę, bo ja tutaj nie mam... Dobra, otworzę. Boże, żeby tylko były ładne, bo wiecie, że mnie to tak raczej ciężko O, <laughs> jakie słodkie, zobaczcie. O, ta jest fajna, więc tak się prezentują osłonki dziewczęce. O, ta mi się podoba, ta będzie na pewno w naszym samochodzie. A tutaj jest druga osłonka, to pójdzie do dziadka. Ale super, ciekawa jestem, którą Leo sobie wybierze. Później mu pokażę. Także o, osłonki wyglądają tak, no ślicznie, no ładne, pastelkowe kolory dziewczęce. Tak jak oczywiście powinno być. Dobra, a teraz otworzymy tą chłopięcą. No, otwieraj się, otwieraj się. Dobra, uwaga, bo mi to znowu pewnie wyskoczy. Uhu! Dobra, chłopięca jest niebieska. I tu jest Mickey i Goofy. Zobaczcie. O, tak, w ten sposób. Tak, Mickey i Goofy. A tutaj mamy kaczora Donalda. Słuchajcie, czy to jest Goofy, czy to jest Goofy? Poprawcie mnie. No, ale tutaj mamy taką. Dziewczęca chyba jest ładniejsza, natomiast ta taka chłopięca, myślę, że Leosiowi się bardzo, bardzo spodobają. Dobra, kolejna rzecz, słuchajcie, to Mam tutaj, moi drodzy, miseczki dla Lili, bo te Lili miseczki, no trzeba często zmieniać, ja przynajmniej tak uważam, a dawno jej miseczek nie zmienialiśmy. Zobaczcie, jakie piękne kolory, także ta będzie na pewno na wodę, ta będzie na jedzonko i takie oto miseczki 3,99, ta 3,99, ta 3,99, no przepiękne, pastelowe, super w moim ulubionym kolorze. No trochę mi się pogniotło. Podkładkę. Ja sobie stawiam miseczkę, wiecie, o różową, taką, taką i mamy podkładkę, nic nam się w kuchni nie brudzi, także o, taka podkładka. Podkładka kosztowała 4,99, więc śliczne pastelowe odcienie i Lili będzie miała też coś dla siebie, też coś nowego specjalnie dla niej. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, czy wziąć to na kolanka, czy nie. Dobra, słuchajcie, wzięłam taką świeczkę, ale tylko ze względu na jej wygląd. Wiecie, ja mam świeczek dużo, nie potrzebuję. Poza tym te świeczki chyba w PEPCO nie są trwałe, jeżeli chodzi o zapachy. Natomiast zobaczcie, jak ona jest piękna i też stwierdziłam, że gdzieś tutaj na tło będzie wyglądała ładnie. Zobaczcie, nawet przy tych kwiatuszkach pod kloszem. Także taka oto świeczka, ona kosztowała 9,99, ale jest naprawdę piękna, fajnie wygląda, nawet do zdjęć, ładnie się będzie mienić. I zapaszek też jest całkiem, całkiem ładny. Dobra, tutaj mam, słuchajcie, jeszcze, wezmę sobie to chyba na kolana w ogóle. Czekajcie, o tak, podwinę. I tak, tu mam kilka rzeczy dla Leosia z przeceny i on z wyprzedaży, z promocji i on czeka. Także słuchajcie, to jest coś takiego water balloons i on bardzo, bardzo to chciał. 50 wodnych balonów z taką oto maszynką. Ja jeszcze nie wiem, muszę zobaczyć. On ostatnio mi coś mówił o balonach na wodę. Jak ja tylko to zobaczyłam, to stwierdziłam, muszę to wziąć. I to było na promocji, słuchajcie, z 19,99 na 9,99, więc super cena. Myślę, że się bardzo, ale to bardzo ucieszy. I tu jeszcze mam dla niego, słuchajcie, takie o, proszę bardzo, wszystkie mamy. Zabawka chłopięca, wcześniej kosztowała 20 zł, przeceniona na 9,99. 8 potworkowych składników, zobaczcie. I tu mam jeszcze coś takiego i to też było przecenione na 9,99. Zobaczcie, jak to super wygląda. No, myślę, że mały się naprawdę bardzo ucieszy i on tam czeka w pokoju. Nie dam mu oczywiście wszystkiego, dam mu to coś na balony i chyba tą zabawkę, a drugą schowam i przy jakiejś tam najbliższej okazji mu podaruję. I jeszcze mi się bardzo spodobały te szklanki. Jeżeli chodzi o te szklanki, to one kosztowały, słuchajcie, 14,99 na zimne napoje, kostki lodu, jakaś woda, ale zobaczcie, jakie fajne. One troszeczkę są jaśniejsze, o, zobaczcie. Zresztą jak na nie patrzymy, ale są fajne, mega mi się tutaj spodobały. Zobaczcie, ale zobaczcie, jak świetnie wyglądają. Bardzo, bardzo mi się spodobały. Nie wiem, czy były inne kolory, ale te zdecydowanie mój klimat i fajna cena, więc czekajcie, wstawię sobie tutaj, żeby nic się nie pobiło. Dobra, kupiłam jeszcze zapas chusteczek. Tym razem zdecydowałam się na Beauty and Care Refreshing Wet Wipes z masełkiem Shea Butter Scent. Zapach Masełka shea. I czekajcie, ja powącham, bo nie wąchałam. O, no spoko, ładnie pachnie. I drugie to aloe vera. Jeżeli chodzi o te małe chusteczki, ja je zawsze w PEPCO kupuję. One mi się przy dzieciaczkach przydają, żeby te łapki, rączki ładnie sobie wytrzeć. Zawsze są pod ręką, złoty 49. Tych jeszcze nigdy nie miałam, ale ostatnio Wam pokazywałam takie dziecięce, więc kupiłam dwa takie opakowania. O, i dwa tak. Zawsze to rączki można po prostu przetrzeć i też bardzo często Nel fotelik do karmienia przecieram takimi oto mokrymi chusteczkami. Słuchajcie, ostatnia rzecz z promocji, z przeceny. Tam, tadadam, takie dwa piękne, brokatowe świeczniki na podgrzewacze, na tea lighty. Pięknie one wyglądają na podgrzewacze i one kosztowały 2,99, zostały przecenione na złoty 99. Zobaczcie, takie brokatowe, bardzo szorstkie w dotyku, ale pięknie wyglądają, no złoty 99. Myślę, że do korytarza na moją konsolkę postawię, albo też na tackę w salonie, zobaczymy. No szkoda było nie brać. Także słuchajcie, no <laughs> spójrzcie, no tak mi się to podoba i one są, tak jak mówię, no szorstkie, brokatowe, świetne. Myślę, że na pewno będą zwracać każdego uwagę, no bo są bardzo, bardzo ładne. I to by było na tyle, moi drodzy. Mój haul z PEPCO dobiega końca. Zostawcie koniecznie mi łapkę do góry, napiszcie komentarz, tak jak Wam mówiłam wcześniej, co ostatnio Wam się udało w PEPCO upolować. No i co, ja pozdrawiam Was serdecznie. Zaraz to wszystko sobie będę wypakowywać, szukać miejsca na przykład dla świeczki, dla kwiatka. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach. Mua, przesyłam Wam buziaki, hejka i pa pa!
This will be the last call. This will be.